Siemanko wszystkim, z tej strony Drakei i mówię do was z krótkim ogłoszeniem dotyczących, dotyczącym znowu listy z seriami, która jest dostępna u mnie w banerze kanału, ponieważ być może zauważyliście, a być może nie, zaczynają kończyć się tytuły z kategorii platformówki slashery, bo został tam tylko One Piece Pirate Warriors, czyli w sumie powiedzmy replay z poprzedniego kanału, a także zakończenie trylogii Jacka i Daxtera, czyli Jak trzy. I mm, przez ten powód, a także przez jeszcze jeden, który, do którego zaraz dojdę, postanowiłem e, troszeczkę tutaj pozmieniać, ponieważ w tym momencie rezygnujemy ponownie, uwaga, tak, wracamy do starego, bardzo starego jakby rozkładu odcinków, mianowicie zamiast trzech serii będą serie dwie, ale będzie, będzie tutaj minimalny podział, ponieważ będzie tutaj podział na R P G, które, które trwają tak długo, iż po prostu powiedzmy, że chcę z nimi lecieć po prostu jak najszybciej, jak najszybciej, jak najszybciej, czyli jeden odcinek dziennie, tutaj się nic nie zmienia, a potem na drugą listę, yy, czyli połączenie właśnie powiedzmy strzelanek i mm, właśnie mm, listy, listy platformówko-slasherowej, która po prostu będzie nazwana chyba wszystko inne i tyle. Yy, Tam zostaną jakoś ładnie te tytuły wymieszane, tak żeby powiedzmy nie było, że o, cały czas strzelanki, cały czas slashery czy coś takiego. Nie, właśnie będzie ta różnorodność, będzie ten podział, tylko po prostu będzie to zawarte w jednej liście. Yy, I robię to właśnie, drugi powód tego, dlaczego to robię, brzmi tak, iż po prostu ostatnio minimalnie zacząłem czuć się troszeczkę, jakbym spamował odcinkami, wiecie, trzy odcinki dziennie, to tak jakbym troszeczkę, nie wiem, łaknął powiedzmy wyświetleń, wiecie, to może nie fajnie wyglądać, niektórzy mogą mieć niefajne jakby tutaj, yy, niefajne wrażenie, po prostu yy, mogę sprawiać na niektórych, a tego definitywnie nie chcę, tak więc wracamy do dwóch serii. Yy, Aktualnie będzie sobie oczywiście lecieć Kingdom Hearts Birth by Sleep, bo to jest R P G, czyli właśnie lista R P G-owa zostanie bez zmian. Yy, I druga seria teraz leci Prince of Persia The Two Thrones, yy, która, która zakończy się na dwunastu odcinkach, bo mam już calutką nagraną, miałem ją nagraną całą, nim zacząłem na dobrą sprawę wrzucanie jej na YouTube'a. Tak więc to, a potem, potem będzie prawdopodobnie po Prince of Persia będzie Resident Evil cztery H D, tak więc przejdziemy do strzelanki. A potem się już zobaczy, ponieważ teraz jeszcze nie będę zmieniał list w sam, właśnie na samej stronce, tylko zmienię to za jakiś czas, kiedy powiedzmy wymyślę, w jaki sposób by tutaj ładnie powiedzmy wymieszać to, żeby nie było zbytnio powtarzalności. Dobra, tyle miałem wam do powiedzenia, listy się zmienią na dniach. Teraz Prince of Persia do końca, potem Resident Evil i rezygnujemy z trzech odcinków dziennie na rzecz dwóch odcinków dziennie, bo myślę, że tak po prostu nikt nie odniesie wrażenia, iż spamuję odcinkami, tak więc mam nadzieję, że się podobało, dzięki za uwagę i do zobaczenia w... W sumie nie wiem, nie wiem czemu powiedziałem, mam nadzieję, że wam się podobało, mam nadzieję, że ta informacja okaże się wam użyteczna i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnym materiale u mnie na kanale. Nareczka.